Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Ja już wspominałem kiedyś, że uwielbiam czarny humor Macieja Zembatego, nieżyjącego już e, artysty. Kłopot polega na tym, że on miał ten głos przepiękny, niski, że nawet jakbym nie wiem co zrobił, to ja takiego głosu mieć nie będę. No niemniej jednak z okazji dzisiejszego Dnia Zadusznego pozwalam sobie przypomnieć tym z Państwa, którzy nie pamiętają, piosenkę Macieja Zembatego Ostatnia posługa. To jest jego tekst, a muzyka Fryderyka Chopina. Od razu <laughs> zwrócę Państwu uwagę na jedną rzecz, że to jest, to jest moja wolna przeróbka tego marsza, bo przecież ja, jak ja mogę Chopina grać? Zapraszam Państwa serdecznie i trochę się martwię, ale, ale spróbujemy. Jak dobrze mi w pozycji tej, w pozycji horyzontalnej. Ubodzy krewni niosą mnie na swych ramionach, a za trumną idzie żona. Choć właśnie pada, pada deszcz, w dębowej trumnie sucho jest. Ubodzy krewni przemoczeni są zupełnie, żona pewnie się przeziębi. Dość długa droga czeka ich. Kilometr z hakiem muszą iść. Oj, będzie bardzo ciężko z pełną trumienką, z moją trumienką. Oj, o, wieko bębnią krople dżdżu.
Kołyszą słodko mnie do snu. Ubogim krewnym trumna wrzyna się w ramiona i już ledwo idzie żona. Raz, dwa i lewa, raz, dwa i lewa, raz, dwa i lewa, raz, dwa i lewa. Drugi, <laughs> drugi listopada. Zaduszki są dzisiaj, proszę Państwa, sobota. I imieniny obchodzą Bohdan i Jerzy. A także Agapiusz, Ambroży, Bohdana, Eudoksjusz, Malachiasz, Małgorzata, Marcjan, Stomir, Teodot, Tobiasz, Wiktoryn, Wojsław i Wojsława. Wszystkiego dobrego. Nietypowe święta, Światowy Dzień Numbata, Międzynarodowy Dzień Ukrócenia Bezkarności za zbrodnie przeciw dziennikarzom. Przysłowie na dziś: jak listopad ciepły, marzec mrozem przewlekły. Cytat dnia Phil Bosmans: bardziej od pieniędzy potrzebujesz miłości. Miłość to siła nabywcza szczęścia. No, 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 no. E, natomiast Basia Bocian, nazwisko prawdziwe, znane redakcji, e, w Bąciku Kasi proponuje nam dzisiaj grę półsłówek, mm, no tak powiedziałbym, architektoniczną. Balet na szelkach. Dziękuję, do zobaczenia, do jutra.